No hej, zobaczmy, co tam u Ciebie w polu się pokaże. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to od razu Ci mówię, że ja nie piszę do nikogo pierwsza. Jeśli trafiłaś na jakiś profil, który do Ciebie napisał, który podaje się za mnie w jakikolwiek sposób, używając mojego wizerunku, nazwy czy czegokolwiek, to nie jestem to ja. Dodatkowo nie wykonuję żadnych rytuałów, na pewno nie na żadnych innych social mediach niż po prostu na stronie julusouls.pl, gdzie możesz zakupić usługę ode mnie i to jest jedyne miejsce, gdzie możesz usługę ode mnie zakupić. Także jeżeli ktoś do Ciebie napisze pierwszy, od razu możesz wiedzieć, że jest to po prostu osoba, która się podszywa. Jeżeli tu jesteś, zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, wszystko działa na moją korzyść, żeby aktywować pozytywną energię w swoim życiu, żeby przyjąć pozytywną energię, potrzebujemy też coś wydać od siebie. Zobaczmy, co tam dla Ciebie się dzisiaj pokazuje. Bardzo fajna energia, energia stabilności, energia flow, energia przepływu. Więc do Twojego życia przychodzi teraz taki moment, w którym poprzez jakieś wybory, które były dość stresujące, bądź dopiero będą, zacznie aktywować się w Tobie taka podświadoma chęć zbalansowania pewnych spraw. Spraw, które siedziały w Tobie być może już od przeszłości, spraw, które były gdzieś stłumione, spraw, które być może były związane z czymś, co wydarzyło się kiedyś, co Cię mocno zabolało i w tym momencie tak jakby to wszystko wychodziło na powierzchnię i Twoja dusza tak jakby dążyła do tego, żeby to wszystko zbalansować. To wszystko, co się w Twoim życiu teraz dzieje, cokolwiek teraz przechodzisz, chodzi tutaj o sytuacje, w których masz jakieś stresujące wybory, być może czujesz jakiś chaos, być może jakaś sytuacja, relacja to jest pewien chaos dla Ciebie, to wszystko wiąże się oczywiście z Twoją miłością własną. Także tutaj ewidentnie widzę sytuację, w której Ty zaczynasz bardziej koncentrować się na pragnieniach ze swojego serca, na swoim poczuciu własnej wartości, na manifestowaniu, ale manifestowaniu Twojej rzeczywistości z punktu naprawdę świadomego, z punktu Twojego wewnętrznego głosu, Twojego serca. Nie takiego głosu, który podpowiada Ci, że może ja się muszę bronić, muszę być może być w jakiś sposób nastawiona defensywnie, muszę atakować. Ten system nerwowy się tak aktywuje w różnych sytuacjach i ja jeszcze na tyle nie byłam kiedyś być może wyregulowana, żeby naprawdę wybrać jakąś swoją reakcję w stosunku do jakiejś sytuacji, a działałam na przykład z pozycji lęku, działałam z pozycji strachu, działałam z pozycji wow. Działałam z pozycji nieświadomości. I słuchaj, dlaczego ja tutaj tak się zdziwiłam? Dlatego, że naprawdę to jest bardzo pozytywne czytanie dla Ciebie. Jeśli tutaj jesteś, to naprawdę przechodzisz bardzo pozytywną transformację. Widać, że To, że Ty rozpuścisz tak w sobie taki lęk, czy jakieś schematy, którymi się wcześniej posługiwałaś i zaczniesz bardziej z punktu dojrzałego, z punktu świadomego przede wszystkim działać w swoim życiu, wybierać swoje reakcje, a nie być podatna na pewne reakcje, schematy, na pewne sytuacje, które Cię aktywują w sposób nadmierny, w sposób no taki niekorzystny dla Ciebie, to spowoduje, że w Twoim życiu otwiera się dla Ciebie droga bogactwa. Dosłownie bogactwa, ale też przede wszystkim w kontekście również materialnym. Nie tylko bogactwa w kontekście tego, że ja poczuję się dobrze ze sobą, że będę po prostu kochać siebie i przez to będę w stanie wyrażać miłość wobec innych, ale również jestem w stanie wtedy otworzyć siebie, otworzyć swój system nerwowy na większy przepływ w kontekście bogactwa w Twoim życiu, w moim życiu. Więc dostaniesz prezenty, na Twojej drodze zaczną ukazywać się niesamowite manifestacje, widzę celebracje, widzę jakąś promotion, czyli jakiś wzrost w kontekście zawodowym, być może również. Różne okoliczności, które naprawdę będą Ci sprzyjały. Potrzebowałaś przejść taki czas chaosu, powiedzmy, żeby właśnie zbalansować w sobie tą energię, bo inaczej ona by cały czas się aktywowała i Ty nie mogłabyś spełnić swoich marzeń, nie mogłabyś spełnić swoich pragnień, które wysłałaś w przestrzeń, bo Ty dosłownie wysłałaś jakieś marzenie, jakąś manifestację w przestrzeń. Na przykład ja chcę bogactwa, ja chcę zdrowej, szczęśliwej relacji, ja chcę spokoju wewnętrznego. Więc nie mogłabyś tego doświadczyć, gdybyś nie zauważyła w sobie pewnych schematów, gdybyś nie zaczęła wysyłać intencji, że ja chcę teraz z zupełnie innego punktu działać w życiu, bo wiem, że to, co we mnie, to jest również wszystko to, co się odzwierciedla mi na zewnątrz. Tutaj jest jakaś odwrócona karta w związku z jakimiś osobami, które wpływały na Ciebie, na Twoją relację, na Twój związek, na Twoje życie zawodowe, cokolwiek to było. Co to oznacza? Że były być może w Twoim otoczeniu jakieś toksyczne relacje, toksyczne osoby. Toksyczne w takim sensie, że tutaj po prostu przejawiały się pewne schematy, pewne traumy, pewne rany, coś, co było nieuzdrowione. Być może nawet właśnie doświadczałaś relacji, które były w oparciu o taką więź traumatyczną, niekoniecznie właśnie miłość. I zaczęłaś rozpoznawać te schematy, zaczęłaś rozpoznawać, gdzie tak naprawdę tej miłości chcesz, gdzie chcesz ją wprowadzić, a gdzie właśnie były jakieś sytuacje, jakieś osoby w Twoim życiu, które no albo po prostu Tobie nie sprzyjały i potrzebujesz te relacje już teraz odpuścić, bo widzisz, że te osoby po prostu w pewnym punkcie zostają i one się nie rozwiną razem z Tobą, nie będą chciały świadomie postępować, tylko na przykład dalej będą wypierać, dalej będą tkwiły w schematach, a być może widzisz, że jakaś nawet Twoja relacja obecna, jeśli masz w miarę dobrą relację, jest w stanie naprawdę wznieść się na wyżyny i się poprawić.
Jeśli Wy obydwoje właśnie przestaniecie działać z punktu tych schematów i przestaniecie pozwalać na to, żeby wszystko to, co z zewnątrz, osoby, schematy, ludzie, sytuacje, pieniądze wpływały na Waszą relację i na Waszą miłość. Dosłownie ja widzę, tak jakby stół się wywrócił do góry nogami, czyli zaczniesz inaczej doświadczać teraz tego, inaczej zaczniesz doświadczać relacji, będziesz miała większe i pewniejsze granice wobec tego, czego ja chcę, co pragnę. Także naprawdę przepiękny okres przed Tobą. Widzę połączenie się ze swoją energią yin, czyli z energią żeńską, co oczywiście również otwiera dla Ciebie całkowicie nowy etap. The World, najszczęśliwsza karta w tarocie oraz ogólnie w tej talii również ona jest bardzo pozytywna. Dlaczego? Dlatego, że ona oznacza sukces po pewnym kryzysie. Ona oznacza całkowicie przejście, dokończenie, domknięcie jakiejś starej lekcji karmicznej, która właśnie polegała na tym, że coś robiliśmy nieświadomie. Także u Ciebie przepiękna transformacja, jeśli to oczywiście przyjmujesz i ta sytuacja, ta relacja, ta informacja z Tobą rezonuje, napisz w komentarzu: otwieram się na obfitość, wszystko działa na moją korzyść, otwieram się na działanie z punktu świadomości, nie z lęku. Napisz to w komentarzu, zaobserwuj mój profil i oczywiście polub ten filmik, żeby uzyskać pozytywną energię, potrzebujemy też coś od siebie dać do świata. Także to będzie na pewno też takie wyrażenie, że tak, ja to przyjmuję, tak, ja tego chcę. Widzę, że otworzysz się na jeszcze głębsze patrzenie z pozycji intuicji, kreatywności wewnętrznej, takiego poczucia opieki samemu do siebie i też do wszechświata, tak jakbyś odpuściła, Twoje ciało się wyluzuje, puszczą Ci jakieś napięcia po prostu, zaczniesz być bardziej spokojna i obecna w chwili, w która właśnie się dzieje, zamiast być ciągle umysłem w przeszłości. Co będzie, co się wydarzy w spięciu, albo z przeszłości, co się wydarzyło, a co jeśli to znowu będzie miało miejsce. Więc zaczniesz bardziej doświadczać chwili obecnej, co będzie dla Ciebie niesamowitym potwierdzeniem, że ja jestem już po prostu wyregulowana, głębiej wyregulowana i głębiej osadzona w sobie. Także przed Tobą nowy etap całkowicie i to przepiękne, który wiąże się z transformacją wewnętrznej, której dokonałaś. To, co wcześniej było takie dla Ciebie trudne, żeby otworzyć się w jakiejś sytuacji, być może się właśnie tak chowałaś, w jakiś sposób tutaj oglądałaś sytuację z boku, blokowałaś się, walczyłaś. Teraz przemieniasz to w działanie z pozycji inspiracji, pasji, z pozycji tego, co naprawdę jest dla Ciebie ważne i w taki moment obecny, w którym jesteś wdzięczna za to, że jesteś tak świadoma siebie, swoich wyborów, swoich działań i dzięki temu wprowadzasz do swojego życia dosłownie uzdrowienie i także więcej wolności. Bo kiedy Ty jesteś sama ze sobą, szczęśliwa, spokojna, ugruntowana, wiesz, że Twoje ciało jest Twoim domem, naprawdę to czujesz, nie tylko to wiesz, to dokładnie wtedy stajesz się osobą, która dosłownie żyje w wolności. Także to jest to, co ja dla Ciebie widzę.
Przepięknej transformacji. Pamiętaj, nigdy nie piszę do nikogo pierwsza. Jeżeli ktokolwiek pisze do Ciebie z propozycją usługi, to nie jestem to ja. Jeżeli chcesz zakupić u mnie jakąkolwiek usługę, rozkład, masterclassy, możesz to wszystko zakupić na stronie julusouls.pl. Buziaki, do usłyszenia w następnym czytaniu. Nie zapomnij zaobserwować profilu.